siedem. Cześć! Dzisiaj główną rolę odegra ta maszyna w dzisiejszym filmie. Zrobimy do niej, dorobimy do niej sanki, które będą jeździć po tych rowkach w stole. Zrobimy sanki, na którym, na których będziemy wykonywać różne inne ciekawe rzeczy. No ale to zobaczycie w kolejnych moich realizacjach, w kolejnych moich odcinkach. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tylko i wyłącznie tymi sankami. Pierw muszę dorobić, do, dociąć dwie listewki dokładnie na wymiar tych sanek. Chciałbym to zrobić dosyć dokładnie, żeby nie było luzów, ale też żeby w miarę swobodnie to nam pracowało. Także siedem milimetrów mamy grubość rowków i na tyle też teraz przytniemy y, tą deseczkę na takie dwie listewki. Mamy dokładnie siedem, siedem milimetrów, czyli grubość tych listewek. Później musimy przyciąć na szerokość bodajże piętnastu. Tak, w lekkim minusie, dwie dychy w minusie, piętnaście milimetrów. Jedną listewkę już mamy na głębokość, później ją dotniemy na szerokość. Na tym ustawieniu dotniemy jeszcze jedną listewkę, ponieważ jakby się po drodze coś nam zepsuło, będziemy już mieli jedną listewkę w zapasie, a jeżeli będziemy jedną stracimy, a mamy tylko dwie, no to wtedy musimy znów tracić kolejny czas na ustawienie piły, na dorobienie listewki. Także zrobimy jeszcze jedną, aby mieć jedną zapasową. Mamy docięte listewki, dosyć ciasno chodzą, ale myślę, że to wszystko się nam dotrze. Jeżeli nie, to papier ścierny załatwi tutaj sprawę. Ale mamy już listewki nasze docięte. Teraz pozostało nam Teraz pozostało nam dociąć płytę. Płytę zastosuję wiórówkę. Myślę, że jak na pierwszy taki, na pierwsze takie sanki wiórówka będzie dobrym materiałem, ponieważ te sanki pewnie nie będą te docelowe, które bym chciał stworzyć ze sklejki. Posłużą nam tutaj jako baza do modyfikacji, do przeróbek, do samego wykonania. Także zastosujemy tutaj materiał tani i ten, który mamy. Płytę mamy co prawda o mniejszych rozmiarach, no ale cóż, taką mamy płytę, taką zastosujemy. czterysta sześćdziesiąt pięć na siedemset pięćdziesiąt. Musimy ściąć brzegi, ponieważ płyta była w dosyć wilgotnym pomieszczeniu i krawędzie być może są spuchnięte, dlatego z każdej strony obetniemy te krawędzie i automatycznie skątujemy tę płytę, aby ona miała kąty. Jak widzicie, korzystam z tej wkładki, którą kiedyś robiłem. Nie sposób by było te listewki uciąć na tej wkładce oryginalnej, a będziemy ciąć jeszcze cieńsze listewki. W planach jest stworzenie połączenia, yy, zapomniałem, połączenia piórowego, które będziemy wykonywać właśnie na tej pile za pomocą sanek. Jest mój to, powiedzmy, debiut. Nie robiłem tego nigdy wcześniej. Chciałbym się nauczyć. A film, który, który tworzę, niekoniecznie musi być poradnikiem, ponieważ ja się tu w tym momencie uczę tego, ale i dzielę z wami moją nauką.
Przecieramy wszystko z kurzu, żeby tego kurzu tu nie było. Teodor, co chciałeś? Chodź tu do kamery się pokaż. Byku wielki. No chodź tu. Co Teodor? Dobra, mamy to przygotowane. Teraz przetrzemy płytę. Zastosujemy tutaj klej poliuretanowy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Boję się, żeby ten klej mi nie wyciekł i nie przykleił mi się do stołu. On dodatkowo jeszcze rośnie. Dlaczego poliuretanowy? Nie wiem. Sprawdzony? A może tylko dlatego, że taki mam. W ten sposób to przykleimy. Dokładnie w ten sposób. No i mniej więcej, a nawet nie mniej więcej, tylko wszystko się fajnie ze stołem tutaj zgadza. Położymy klej, musimy zrobić to dosyć cienko. Mam nadzieję, że się uda. Jak wspominałem wcześniej, będziemy to jeszcze przykręcać na wkręty. A klej głównie w tym momencie pełni rolę transportera takiego. Przenosi, przeniesiemy dzięki przyklejeniu tej płyty, przeniesiemy dokładny rozstaw na, na tą płytę.
W tym momencie już nie wiem, co, jak to leży. I nie mam na to wielkiego wpływu. I obciążyć musimy, bo klej rośnie. Musimy to obciążyć. Jeszcze obciążyć. I pozostawiamy na noc do wyschnięcia. Jutro, jak wrócimy do pracy, to się za to zabierzemy i działamy dalej. Minęło około szesnaście godzin. Myślę, że klej już spokojnie wysechł. Spróbujemy nasze sanki odkleić, bo podejrzewam, że one się jednak nam przykleiły do stołu. Tego się obawiałem. Musimy oczyścić teraz w koło tą nadwyżkę kleju. Damy po cztery wkręty na każdą listewkę. Rozmierzymy równo ładnie od brzegów i podzielimy to na równe pola, żeby te wkręty były w różnym podziale. Co prawda to są elementy, których nie widać, ale lubię zadbać o estetykę. Bezpiecznie, myślę, damy na trzydziestu milimetrach. trzydzieści. Pójdzie wkręt, pójdzie wkręt. I tutaj jeszcze pójdzie dwa. Także musimy teraz policzyć sobie pola. Tutaj mamy pięćset, a powiedzmy pięćset dziewięćdziesiąt. I dzielimy przez raz, dwa, trzy. Nie przez dwa wkręty, tylko przez trzy pola dzielimy. To jest sto dziewięćdziesiąt sześć. Możemy zrobić sto dziewięćdziesiąt sześć Przez plus trzydzieści, to jest wtedy dwieście dwadzieścia sześć i mierzymy od krawędzi. dwieście dwadzieścia sześć jest tu, dwieście dwadzieścia sześć jest tu, dwieście dwadzieścia sześć. Wiercił będę tylko przez listewkę. Nie będę już wiercił w płycie, nawiercę tylko listewkę. Zafazuję za pogłębię pogłębiaczem otwory, żeby schował się łeb otworu, żeby on nie wystawał. I wiercę tylko przez listewkę, żeby do płyty już ten wkręt wszedł bez yy, nawiercania. Łeb schowany, wkręta i o to nam chodziło. A listewka nie uległa rozszerzeniu, nie pękła nam. Sanki prawie gotowe. Wszystko fajnie chodzi, poluzowałem troszkę papierem tą krawędź listewki i chodzi w tej chwili już naprawdę fajnie, lekko. Następnym krokiem, który zrobimy, jest przykręcenie tej płyty tutaj ściskami do stołu maszyny, włączenie piły i wyjeżdżamy piłą, nacinając tym samym tutaj yy, rowek. Musimy wyjechać tą piłą wcześniej, aniżeli przykręcimy tą naszą bazę, ponieważ musimy piłą wyjechać, wystawić piłę. I teraz są dwa, dwie metody. Albo przykręcamy tą naszą bazę do piły, albo do samej szczeliny, która będzie wycięta przez tą piłę. Nie bazujemy się tu na tej krawędzi stołu, ponieważ nie jestem pewny, czy maszyna ma jednak te kąty zachowane. Teoretycznie powinna je mieć, w praktyce, jak wiemy, yy, bywa różnie. Dlatego w tej chwili natniemy tutaj nacięcie. W podobny sposób to zrobimy, jak robiliśmy tą wkładkę do tej piły na filmu tam którymś, na filmie którymś poprzednim. Ja to w tej chwili złapię ściskami i nacinamy tą płytę.
Nacięcie mamy wstępnie wykonane, możemy teraz maszynę włączyć, przesunąć i poprowadzić tą linię cięcia tu dalej. Nie docinamy do końca, żeby to nam jeszcze yy, nie stało się takie niestabilne. Przetniemy do końca w momencie, jak będziemy mieli przykręconą tutaj yy, naszą bazę. W tej chwili przykładamy kątownik. Możemy nawet próbnie do płyty przyłożyć, zobaczyć. No są różnice, ale to już są dziesiątki milimetra. Ale pomimo, że to są tak małe odchyłki i tak pokusimy się o to, aby naszą tutaj ciulagę przykręcić yy, prostopadle względem piły. Chcielibyśmy to zrobić w sposób jak najdokładniej się da. Mamy naszą przykładnicę. Ją w tym miejscu obsadzimy na kołkach, a od spodu jeszcze wkręcimy wkręty. Dodatkowo, nie wiem czy potrzebnie, ale chyba nie zaszkodzi, wzmocnimy to w tym miejscu takimi wstawkami, dlatego ta przykładnica jest nie na krawędzi płyty, lecz cofnięta. A tutaj damy dwa po bokach zastrzały jeszcze dodatkowe, aby wzmocnić tą, tą konstrukcję. Ja to w tej chwili zawiercę pod kołki. Znacznikami przeniesiemy miejsca wiercenia w tej płycie. Zawiercimy i kleimy to wszystko na klej. Do odwiertu pod kołki posłuży nam przyrząd, który już poznaliście na wcześniejszych odcinkach. Bardzo fajną ma funkcję centrowania. W momencie ustawienia tego przyrządu w taką pozycję mamy nie dość, że otwór wycentrowany, to tulejka ta prowadząca zapewnia nam prostopadłe wiercenie, nie pod kątem, tylko prostopadle. Z ręki jest to trudne do wykonania, dlatego Dlatego posiłkuję się przyrządem. Środkowego kołka nie damy na środku, damy nieco z boku, ponieważ kołka na środku przecięlibyśmy w końcu w czasie pracy piłą. Także z kołkiem się przesuwamy, damy trzy. W sumie myślałem o czterech, może damy cztery. Nie zaszkodzi. Oprócz tego jeszcze będą wkręty. W tak przygotowaną płytę wciskamy nasze znaczniki. Ustawiamy płytę do linii, którą wcześniej do kątownika obrysowałem. Oczywiście ta linia musi być yy, prostopadła do piły, ewentua-, ewentualnie do tego rzezu po pile. Mamy narysowaną linię, do której tutaj będziemy się bazować. Myślę, że taka pozycja jak teraz. Uderzamy i otwory mamy cztery ładnie przeniesione. Warto zaznaczyć, powiedzmy, miejsce, żeby potem nie błądzić przy pasowaniu, bo kołki mogą nam już nie spasować po obróceniu płyty. Wyciągamy znaczniki. Po dokręceniu tej przykładnicy wszystko fajnie, płynnie nam wchodzi. Wstawki mamy ucięte. Myślałem nad kołkami, ale jednak damy wkręty. Wkręty nam to wszystko ładnie docisną do tej płaszczyzny, do tej. Tutaj mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni, także po skręceniu to w jedną całość, w jedną konstrukcję, tutaj jesteśmy pewni, że będziemy mieli kąt. Także kołki akurat sobie tu odpuszczę. Jakbym chciał kołki, zawiercam te dwie krawędzie, wsadzam znaczniki, przykładam to, uderzam, mam zaznaczone kołki, ko-, yy, następnie znaczniki wyjmuję, przenoszę tutaj jeden kołek, wiercę, wkładam znacznik i z góry również go odznaczam i potem już jako całość musiałbym to wkleić. Ja to zrobię na wkręty.
Zawiercimy. I nasz wózek, nie wózek, przepraszam, nasze sanki są gotowe. Zobaczmy, jak pasują na pile. Myślę, że wózek, sanki. Myślę, że sanki pierwszy test przeszły. To jest na razie tylko płyta. Będziemy w pierwszym, zaraz po tym, w pierwszym odcinku y, robić mocowanie y, dwóch desek na wczepy. Stąd właśnie pomysł y, zrobienia tych sanek. A pomysłów, tak jak wcześniej mówiłem, jest wiele z wykorzystaniem właśnie tych sanek, także yy, obserwujcie mnie, subskrybujcie, aby kolejnych odcinków nie pominąć. Na dzień dzisiejszy chyba plan wykonany. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.